22 maja 2025 roku, czwartek. Dzień powszedni albo wspomnienie świętej Rity z Cassie, zakonnicy. Kolor szat, biały. Piąty tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie, Sobór Jerozolimski. Psalm, pośród narodów głoście chwałę Pana. Ewangelia, trwajcie w miłości mojej. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich. W Jerozolimie, po długiej wymianie zdań przemówił Piotr do apostołów i starszych. Wiecie, bracia, że Bóg już dawno wybrał mnie spośród was, aby z moich ust poganie usłyszeli słowa Ewangelii i uwierzyli. Bóg, który zna serca, zaświadczył na ich korzyść, dając im Ducha Świętego tak samo jak nam. Nie zrobił żadnej różnicy między nami a nimi, oczyszczając ich serca przez wiarę. Dlaczego więc teraz Boga wystawiacie na próbę, nakładając na uczniów jarzmo, którego ani ojcowie nasi, ani my sami nie mieliśmy siły dźwigać? Wierzymy przecież, że będziemy zbawieni przez łaskę Pana Jezusa tak samo jak oni. Umilkli wszyscy, a potem słuchali opowiadania Barnaby i Pawła o tym, jak wielkich cudów i znaków dokonał Bóg przez nich wśród pogan. A gdy i oni umilkli, zabrał głos Jakub i rzekł: Posłuchajcie mnie, bracia. Szymon opowiedział, jak Bóg raczył wybrać sobie lud spośród pogan. Zgadzają się z tym słowa proroków, bo napisano: Potem powrócę i odbuduję przybytek Dawida, który znajduje się w upadku. Odbuduję jego ruiny i wzniosę go, aby pozostali ludzie szukali Pana i wszystkie narody, nad którymi wzywane jest imię moje, mówi Pan, który to sprawia. To są jego odwieczne wyroki. Dlatego ja sądzę, że nie należy nakładać ciężarów na pogan nawracających się do Boga, lecz napisać im, aby się wstrzymali od pokarmów ofiarowanych bożkom, od nierządu, od tego, co uduszone i od krwi. Z dawien dawna bowiem w każdym mieście są ludzie, którzy co szabat czytają Mojżesza i wykładają go w synagogach. Oto Słowo Boże. Psalm. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Śpiewajcie Panu pieśń nową. Śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu. Sławcie Jego imię. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Każdego dnia głoście Jego zbawienie. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda. Pośród wszystkich ludów. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem. On świat tak utwierdził, że się nie zachwieje. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Pośród narodów głoście chwałę Pana.
Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Moje owce słuchają mego głosu. Ja znam je, a one idą za mną. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Oto słowo Pańskie. Kochani, dziś wspominamy świętą Ritę z Cascię, kobietę wielkiej wiary i cierpliwości oraz słuchamy słów Jezusa: trwajcie w miłości mojej. Te dwa głosy mówią jednym językiem, językiem miłości, która trwa mimo cierpienia. Jezus nie tylko mówi o miłości, On nią żyje. Mówi: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. To nie poezja, to fakt objawiony. Miłość Chrystusa nie przemija, nie słabnie, nie zmienia się z czasem. Jest wierna aż po krzyż. Trwać w Jego miłości to znaczy żyć w łasce, ufać, kochać mimo wszystko. To być jak świeca przy tabernakulum, cicha, wierna, obecna. Jak młody człowiek z telefonem modlitewnym w rękach, szukający Boga w hałasie świata. W dziejach apostolskich Kościół stanął przed trudnym pytaniem: czy poganie mają przyjmować prawo mojżeszowe? Apostołowie nie wprowadzają podziałów. Szukają jedności w Duchu Świętym. Piotr, Paweł, Barnaba i Jakub prowadzą dialog, którego owocem jest decyzja nie nakładać ciężarów, ale szanować wrażliwość innych. To lekcja dla nas, nie wszystko, co dozwolone, jest pożyteczne. Miłość bliźniego każe czasem zrezygnować z własnych racji dla pokoju i dobra wspólnoty. Rita przeszła przez życie pełne bólu, trudne małżeństwo, śmierć męża, groźba zemsty jej synów, odrzucenie przez zakon. A jednak trwała w miłości. Nie pozwoliła, by cierpienie odebrało jej wiarę. W wieku 60 lat otrzymała stygmat, cierń z korony Jezusa, który stał się widzialnym znakiem jej duchowego zjednoczenia z ukrzyżowanym. Mimo ran i samotności, przez 15 lat trwała w modlitwie, ciszy, pokorze. I dlatego dziś Kościół nazywa ją patronką spraw niemożliwych. Jezus mówi, aby radość moja w was była. Radość, która nie zależy od okoliczności, ale od obecności Boga. Święta Rita jest dowodem, że taka radość istnieje. Radość głęboka, cicha, rodząca się z pewności, że nawet największy ból nie oddzieli nas od Bożej miłości. Jak pisał święty Augustyn, twoje serce jest niespokojne, dopóki nie spocznie w Bogu.
Dziś Kościół mówi do naszego serca i zachęca: trwaj w miłości, nawet gdy nie widzisz owoców. Trwaj, gdy nie rozumiesz. Trwaj, bo jesteś kochany. Święta Ritou, patronko rzeczy niemożliwych, wyproś mi łaskę wierności Chrystusowi. Naucz mnie ufać, przebaczać, kochać. Niech moje życie stanie się świadectwem, że miłość naprawdę zwycięża wszystko. Amen.